Po raz pierwszy trzynastego i czternastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w porcie jachtowym Jeziorsko zorganizowano ogólnopolskie targi odnawialnych źródeł energii Sun Air Cooperation Jeziorsko Naturalnie. Gmina Warta stała się partnerem dla wielu przedsiębiorstw na drodze do zwiększenia międzynarodowej rangi gospodarczej regionu i promocji przedsiębiorczości. Wystawcy zaprezentowali produkty przyjazne środowisku, oparte na w pełni ekologicznych, najbardziej zaawansowanych technologiach. Forum targowe to liczne konferencje, warsztaty tematyczne z udziałem przedsiębiorców oraz miejsce wspólnych poszukiwań dalszej drogi w rozwoju energetyki i możliwości wykorzystania odnawialnych źródeł energii w turystyce, gospodarce i budownictwie. Głównym tematem targów był rozwój elektromobilności w Polsce i na świecie. Dwudniowe targi stały się forum wymiany wiedzy, poszukiwania nowych rozwiązań na drodze prowadzącej do znacznej poprawy dbałości o środowisko naturalne, kooperacji pomiędzy różnymi przedsiębiorstwami i dalszej współpracy z samorządami.
Zorganizowaliśmy pierwsze w naszym regionie targi odnawialnych źródeł energii Sun Air Cooperation Jeziorsko Naturalnie, bo chcemy promować wykorzystanie naturalnych źródeł energii po to, aby chronić nasze naturalne środowisko w sposób jak najlepszy.
Znakomity przykład tego, że takie dyskusje powinny się właśnie odbywać niekoniecznie w Warszawie, niekoniecznie w dużych miastach, właśnie w takich miejscach jak Ostrów. Wszystkie badania z- związane z Inspekcją Ochrony Środowiska, które, które robi Inspekcja Ochrony Środowiska, dowodzą, że cały czas mamy poprawę stanu, stanu powietrza.
Targi są szansą innowacyjnego rozwoju na tworzenie nowych, przyjaznych dla człowieka produktów.
Warta by chciała nie tylko promować swoją turystykę, siebie jako pomysł na siebie, ale także wspierać lokalnych przedsiębiorców. Nie tylko tutaj warciańskich, ale z całego województwa łódzkiego.
Uważam, że to świetny pomysł, bo gromadzą się tutaj wystawcy tak naprawdę z każdej dziedziny.
Super inicjatywa tutaj ze strony władz. E, Uważam, że bardzo fajna sprawa i myślę, że tu każdy z przedsiębiorców myśli o tym, żeby gdzieś się za, w jakiś sposób zareklamować, zaprezentować swój produkt i to jest naprawdę super rozwiązanie.
Mamy rowery elektryczne, więc one jak najbardziej do tego pasują, więc chcieliśmy się też na tych targach właśnie z tym produktem pokazać.
Cieszymy się bardzo, że to jest organizowane, bo możemy razem, że tak powiem, oprócz technikaliów i, i tych biznesowych rzeczy, zobaczyć też trochę sportu.
Rozwijająca się w szybkim tempie baza turystyczna gminy Warta i unikalne budownictwo sakralne tworzą niezwykłą atmosferę, która zachęca turystów do odwiedzenia tego regionu Polski. W gminie funkcjonuje jeden z najnowocześniejszych portów jachtowych w centralnej Polsce. Wielkość zbiornika Jeziorsko, jego walory przyrodnicze i przyjazne wiatry zachęcają do uprawiania żeglarstwa i sportów motorowodnych. Port jachtowy w Ostrowie Warckim to świetnie wyposażona baza rekreacyjno-turystyczna wraz z polem karawaningowym, namiotowym oraz bogatym zapleczem gastronomicznym.
Do dyspozycji odwiedzających są boiska do siatkówki plażowej, siłownie napowietrzne, stoły do tenisa, piaszczysta plaża i zaplecze socjalne. Na zbiorniku Jeziorsko od dwudziestu pięciu lat odbywają się regaty o błękitną wstęgę. Ostatnio oddano do użytku największy w tym regionie tor do wakeboardingu. Tor do nauki ma długość dwieście metrów, a dla zaawansowanych ponad osiemset metrów. Nowoczesna infrastruktura, otwartość władz i plany na dalszy rozwój przyciągają nowych inwestorów. Dziś gmina śmiało realizuje kolejne inwestycje. Obecnie powstaje budynek Centrum Szkoleniowo-Wystawiennicze i Turystyki Wodnej oraz baza hotelowa.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do odwiedzenia portu jachtowego w Jeziorsku w Ostrowie Warckim w gminie Warta. Znajduje się tutaj profesjonalny port, gdzie możecie wodować swoje łódki i uprawiać żeglarstwo naprawdę w komfortowych warunkach. Oddaliśmy niedawno nową inwestycję. Jest to tor do nart wodnych, mały, który służy do nauki, a także duży pięciosłupowy, gdzie możemy w sposób naprawdę radosny uprawiać jazdę na nartach wodnych. Zapraszam serdecznie, burmistrz Warty, Krystian Krogulecki.
Jeziorsko Naturalnie. Zacumuj na dłużej.